Cześć, witam wszystkich fanów pracy dobrymi narzędziami. Nazywam się Łukasz i dzisiaj chciałem pokazać Wam profesjonalne angielskie pędzle malarskie. Pędzle w różnych rozmiarach. Na przykład taki pędzel jednocalowy, wykonany z naturalnego włosia. Świetnie się sprawdzi, jeżeli potrzebujemy malować detale lub jakieś trudno dostępne miejsca. Trochę szerszy pędzel, 1/2 cala, ta sama rodzina, to samo włosie, lakierowana rękojeść. Świetnie sprawdzi się, jeżeli będziemy potrzebowali na przykład trochę większą przestrzeń pomalować, po prostu daje nam większą powierzchnię. Kolejny, dwucalowy, to na co warto zwrócić uwagę, to że zobaczcie, w każdym z nich mamy otwór, czyli jesteśmy w stanie po prostu w wygodny sposób go zamocować, zawiesić, chociażby przy drabinie, jeżeli potrzebujemy cokolwiek malować. Kolejny rozmiar 2,5 cala. Tu już widzicie większa szerokość, czyli już do większej powierzchni się idealnie sprawdzi. Tak jak mówiłem, naturalne włosie świetnie sprawdzi się na przykład z lakierami. No i ostatni, największy, trzycalowy pędzel, który przede wszystkim charakteryzuje się tym samym, co poprzednie modele, natomiast tu już zobaczcie, mamy dużo większą szerokość, tą powierzchnię malowania będziemy mieli dużo większą. Świetnie sprawdzi się, tak jak mówiłem wcześniej, z farbami olejnymi albo z lakierami. Więc tak jak widzicie, cała rodzina pędzli przyda nam się, zależnie od tego, co w danej chwili potrzebujemy zmalować. Marka Proline oferuje ogromną gamę różnych narzędzi. Jeżeli pierwsi chcecie poznać nadchodzące nowości, zasubskrybujcie nasz kanał. No i do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć!